Siemano widzowie, ja już jestem na firmie u Polmara. Właśnie kurde, te światła muszę tu zgasić. Ciemno jakoś, za przeproszenie, w czterech literach. Ja już jestem pod F, F H-em. Kurde, jak to głośno chodzi! Oporu nie będę włączał. O, ty, tu lampy są. Raz, dwa, trzy. Lubię sobie. Tylko że te żółte są. Dobra, to będziemy tak na żółty jechać. Do niebieskiego. Kable są. Poczekajcie, bo mana przerysujemy. Ja muszę wiedzieć, jak się zadać. Ja umiem, tylko że się spieszę i stresuję trochę. Dobra, ciemno też tu tak wszędzie jest. No ale muszę cienko jechać, żeby nie było mnie widać, nie? To się zrobiła licha akcja, za przeproszeniem. Dobra, będzie, że jadę gdzieś daleko. To tym zatrąbię tu. I pojadę tu przez ten. Patrzcie, impra. Jakieś menele tam stały dzieci. Czekajcie, jedziesz p... Co robisz? Korek robisz! Musiałem widzowie. No. Teraz też tu tego zablokował, a nie mam się jak zadać. Najwyżej nie wiem, kurde. A w dupie cię mam, sam stanąłeś, obiecuję ci sam. Zresztą. To sam on stanął. Dobra, jadę. Miałem się nie pokazywać, a wszystkim się pokazałem. Ale dobra, zaś drugim razem pojadę tu w lewo. Jak ja teraz jadę koło mojego pola z jęczmieniem, zaraz wam pokażę. Tu widzicie? O. Tutaj. Skręcę o tu.
Będzie zajebiście. Lecę pełnym piecem, za przeproszeniem, no bo jakby tu inaczej jechać. Trzeba szybko, nie? Żeby szybko to załatwić. Kurde, przygrzmocił we mnie też. Co to jest? O ja. Widzowie, czy ja tu widziałem demona? Ja pierdzielę. Aż się pomodlę, widzowie. Uuu, ciarki mnie przeszły. Ej, no widzieliście? Ewidentnie ktoś tam stał przede mną. I mi nagle tir schamował do zera. Ja to nie byłem. Nie mogę, takie rzeczy się dzieją, że ja tu znam tą drogę jak własną kieszeń. Kurde, może jednak jej nie znam. Dobra, trochę hamuję dla niepoznaki. A zaś tu nie będę gazował w mieście. Co to za mieście, ale po prostu w, w tym. We, na, we wsi. No nie jedzie, no. Jak mnie ci ludzie denerwują. Prawo jazdy to oni w, w lejsach wygrali, nie? Boi się obok tira przejechać normalnie. Ciągnikiem to samo jest. Chociaż ja mam, kurczę, problem. Już takich pedzi.
Ja mi się ciężarówka kopie. Nie wiem czemu tu jest zepsuta ta ciężarówka teraz. Po co taką rurę ona ma? Po co ja? Trąbisz jeszcze? Masz tu coś do jechania? Widzowie, przykra akcja się stała. Przed chwilą ten gościu, co na mnie trąbił, w drzewo uderzył i się poczaskał. Nie wiem dlaczego. Chyba los tak chciał. No ja mu tego nie zrobiłem, nie? Sam się poczaskał. Mógł nie trąbić na mnie. To bym mu turbo dopalacza nie dał. Dobra, widzowie. Teraz cicho. sto procent sku-, full skupienie, więc jestem cicho. Aha, aha. Aha, aha. Jakaś trawa rośnie, dobra, zawrócę. Dobra, teraz cicho. Otwarte.
Dobra, czekajcie. Dobra, jego żona wyszła w klapkach, dobra, ale dobrze, że w piżamie to dużo, daleko nie wychodziła. Dobra, to mu powiem, bo światło się paliło, ale nie u niego, tylko u babci, a babcia pewnie ich pobudziła, nie? Ale oni nie widzieli, bo zanim to odsłonili, bo oni mają zwykłych rolet, tylko elektryczne, nie? A te elektryczne, zanim pilot znajdzie, zanim się osłonisz. Ja już wszystko o nich wiem, dlatego ja już byłem przygotowany sto procent na tą ucieczkę, za przeproszeniem. Dobra. Ja już miałem dorobiony kluczyk nawet, a to nie był kluczyk, tylko wytrych. Ja już miałem wszystko. Dobra. Poczekajcie, ten za chwilę. O. Pojedziemy. Takie światła włączę. Może mi wbić to. O. Nie wiem, czemu te inne światła mi się wbijają. Ale myślę, że dobrze to rozegraliśmy, za przeproszeniem. Dobrze to na pewno zrobiliśmy. Ja zrobiłem, znaczy się. No i wy, wy widzowie, nie? Bo oczywiście mi pomagaliście patrząc. Widzę, ten bieg ostatni się nie wbija, dobrze. Powinien. I teraz nie jadę do mnie, tylko na firmę. I widzicie, ja temu teraz to zrobiłem, a nie za miesiąc, dwa. Bo nie dość, że on mógł sprzedać ten ciągnik, to jeszcze ja miałem wszystkie informacje. A jak policję tu pobudują, to w dwie, trzy minuty by policja była, nie? A tak, nie ma policji, nie ma tego. Nie ma kto przyjechać. Jadą, y, policja ma najbliżej chyba osiemnaście kilometrów tu. Że jest dobrze. Ta ucieczka była zamierzana. W ogóle wiecie, co jeszcze chcieli zrobić? Autobus to chcia-, chcą zrobić. Nie wiem, czy spodobałoby wam się, jakbym woził autobusem. O, na przykład, bo wiecie, latem y, to dzieci nie chodzą do szkoły lipiec, sierpień i tam trochę czerwca, ale tak, to codziennie mogę autobusem jeżdżać. Szkolnym oczywiście bym jechał, jeździł, a jakim, a jakim innym.
Dobra. Tu czy cyk. Dobra, tu. Albo wiecie, tu nie schowam, bo jakby go przetrzepywali, to tu jest jego, a tu jest suszarnia. Nikt normalny ciągnika w suszarni nie daje. Tymczasem my. Nie? No wiecie, o co chodzi. O kurde, busiak! Ty! Muszę Markowi powiedzieć, że tu busiak jest. On nie wie nawet. Bo już by robił sobie rejestrację Polmar. A poczekajcie, bala? Koguty ma, czy co? O kurde, ma koguty. Ale tu głośno, Jezu, cały czas tłuczą, a tam co? Jezu, Sylwestra chyba już robią w lipcu. No, tyle w temacie wam powiem. Dobra, no to... Tamten kluczyk przez okno wyrzuciłem, a teraz na dachu w rękawiczkach, nie? Bo tamtym nie, a tym w rękawiczkach to będziemy robić wszystko. Tylko czy to nie jest najpiękniejszy ciągnik? Nie, zaraz wam od, yy, tego nagram wam. Przejadę w ogóle? Przejadę. Obyś to jest taka maszyna, że do buraków jak Mareczek będzie chciał, to w sam raz mi nam się przy, mi się przyda. Będę pomagał. To jest coś jak szesnaście czternaście. To jest już jeden z tych nowszych. Tylko że to jest y, czterocylindrówka, nie? Może jeszcze chip tuning by się zrobiło, ale to teraz w tych nowych robią. Tu w tamtym, dobra, tu. Tu jest wjazd. Zamknę.
Przepraszam was, że tu tak tuczę, ale no muszę wam obgrać, nie? Bo to suszarnia w końcu. Patrzcie, sześć, dziesięć, ja mówię szesnaście, trzynaście, dziesięć, czternaście. Patrzcie środek. Wam tu obgram środek. Poczekajcie. Patrzcie, no bajunia, wszystko ma, nie? Kilometry też, on zawsze jak remontuje ten, wie, wiem ten gościu, to usuwa kilometry. Zero, zero kilometrów. Ba bak pełen, nie? Tyle, on zawsze lubił mieć pełen bak. Później, no wszystko tu jest tak jak po być powinno. Tłumik, przelot. Tu ma maska taka piękna, po skosie. Kokpit też po skosie. Tu koła czarne, tu też czarne, ale nie, że czarny, bo leci, tylko tak jak ja w sześćdziesiątce, nie? Także, no piękna maszyna. Dobra, ale teraz do niepoznaki, że niby Marek, bo ja z Markiem to mam przeprowadzony już to. Jadę zgasić tego Ursusa już. Biorę Audi, Marka. Ty to sport. Dobra. Patrz co to. Jak to się prezentuje. Dobra, żeby nie poczaskać tego, ale nie. Autem to akurat dobrze umiem jeździć. Dobra. Marek siedzi tam w ciągniku. Milimetry.
Halo, to ja. Telefon. Halo, ja dzwonię. Halo.
Kurde, telefon mi dzwoni, widzowie. To taka piosenka jest, a nie. Dam chwilę wam posłuchać. Mam nadzieję, że praw autorskich mi nie wywali. Dobra, jedzie. Jezu, sarna by mi prawie wyskoczyła, nie? Ten pierwszy gość.
Dobra, nikt mnie nie śledzi. To najważniejsze. A i w ogóle wam nie powiedziałem, ten pies, co tam był, to on zawsze tak szczeka, nie przejmujcie się nim. Powiecie, Jezu, pies szczekał, o, pewnie ich obudził, wszystko, mogłeś go zabić. A po drugie, widzowie, ja... O kurwa. Yy, mam nadzieję, że Marek tego nie ogląda. Yy, że za przeproszeniem. Yy, dobra, nic się nie stało, widzowie. To fotomontaż był. Audi no wcale nie dachowało. Nie no, ale nic się nie stało, pancerny lakier. Jakby nie patrzeć. No i słuchajcie, i ten pies, po drugie, ja nie podtruwam zwierząt, ja lubię zwierząt, zwierzaczki, a po trzecie, ten pies zawsze szczeka. On jest taki walnięty, że tak powiem, ma fiu bździuna, tak jak ci wła... Ja powiem tak, ta, taki pies jak i właściciel, o. Tyle w temacie, pozdrawiam. Dobra, stówką jadę, żebym znowu nie był. Gdzieś tu był zakręt. O, tu będzie zaraz. Znak jest to. Halo, to ja, twój telefon. Ja dzwonię. Dobra, cyk. Kurde, coś mi się zepsuło. O, dobra. I teraz patrzcie, jak szybko się rozpędza. Ta audiuczka. Omijam driftem biedę. To czemu ten ciągnik nie chodzi? Ty, zadławił się. Dobrze, że tego. Przyjechałem, bo za zapłonie był. By nie, bo, ten się. Nie zapalił go. Dobra, tu traktor zostawiam. Dobra, ja widzowie, ja wam zrobię cięcie, jadę do domu się przespać. Y, oczywiście Marka samochodem. Rano mu odstawię i zobaczę, później się widzimy. Siema!